Witaj internecie. Jesteśmy dzisiaj w firmie rzutniki kropka com, gdzie mam dla Was małą niespodziankę, mianowicie pierwszy na świecie domowy projektor D L P cztery K, a więc benq model W jedenaście tysięcy. Idziemy go zobaczyć. A oto i on. Pierwsze, co możemy powiedzieć, naprawdę jest duży. Przede wszystkim czterdzieści siedem, pięćdziesiąt siedem na dwadzieścia pięć centymetrów. Masa. Oj. To jest uczciwe piętnaście kilogramów. Naprawdę jak na projektor cztery K domowy jest bardzo duży. Zwłaszcza że jak weźmiemy najbardziej popularnego Benka na polskim rynku, czyli model dziesięć siedemdziesiąt, różnice są zauważalne. Na początek estetyka jest dosyć stonowana i techniczna. Może przypominać poprzednie konstrukcje J V C. Z przodu oczywiście obiektyw. Benq bardzo się nim chwali, twierdząc, że jest naprawdę ostry. Mamy tutaj pięćdziesięcioprocentowy zoom oraz lens shift. Wertykalny jest sześćdziesiąt pięć procent oraz horyzontalny wynosi dwadzieścia pięć procent. Dalej posiada coś, co się nazywa True Zoom and Focus. Później Wam pokażę, na czym to polega. Naprawdę ciekawa rzecz. Na górze znajdujemy informacje o wszystkich fajnych technologiach zastosowanych w tym projektorze. Oczywiście cztery K, dalej znaczek D L P i certyfikat T H X. Bardzo fajna rzecz. Jest też informacja, że ma H D M I, no ale tak trochę oczywiste. Oraz znajdujemy dwa pokrętła od lens shiftu. Ten projektor nie posiada niestety elektronicznego lens shiftu. Zoom, focus oraz lens shift wykonywane są manualnie. Przyciski oraz złącza w tym projektorze znajdują się z boku. Zacznijmy od przycisków. Są one ukryte pod tą przesuwaną klapką, a złącza macie tutaj cały czas widoczne. Między innymi mamy dwa złącza typu trigger, czasem się to przydaje, oraz dwa złącza H D M I, ale sygnał cztery K podpinamy tylko pod złącze z numerem jeden. Dalej zauważcie, że te złącza H D M I są pozłacane. A co ciekawego mamy w środku projektora? Mianowicie jest to projektor D L P. Dzięki temu nie mamy problemu, tak jak w przypadku L C D tudzież S X R D, problemu złożenia paneli, dzięki czemu benq twierdzi, że projektor będzie miał ogólnie wyższą ostrość niż konkurencyjne produkty. Bardzo często pojawia się pytanie, czy projektor ma natywną rozdzielczość cztery K. Tutaj nie do końca. Do tej pory albo mieliśmy rozwiązanie od Sonego, gdzie mieliśmy pełną rozdzielczość na matrycy cztery K, tudzież rozwiązanie od J V C i Epsona, gdzie mieliśmy matrycę Full H D, następnie obraz był wprawiony w ruch, dzięki czemu tworzył się nam obraz o rozdzielczości łącznie cztery K. Tutaj mamy chip D L P o rozdzielczości plus minus cztery miliony pikseli, które dzięki przechodzeniu w drugi stan daje nam łącznie rozdzielczość osiem milionów pikseli, czyli rozdzielczość samego chipa z tego oto projektora jest gdzieś pomiędzy Full H D a cztery K. Dokładnie jest to połowa wartości cztery K, która przechodząc w drugi stan daje nam pełne osiem milionów pikseli, czyli pełną tą rozdzielczość cztery K. Ja wiem, że jest to strasznie skomplikowane. W linku zostawiam Wam, e, Adres strony, gdzie możecie wszystko to zobaczyć. Ogólne dane techniczne urządzenia przedstawiają się następująco. Rozdzielczość oczywiście cztery K, jasność dwa tysiące dwieście A N S I lumenów, kontrast pięćdziesiąt tysięcy do jednego, głośność pracy dwadzieścia trzy decybele, naprawdę fenomenalny wynik. Dalej mamy żywotność lampy około sześć tysięcy godzin w trybie Eco. Oczywiście, rozmawiając o takiej klasie urządzenia, opieranie się tylko na danych technicznych to jest jak ocenianie Maserati na podstawie pojemności bagażnika. A więc odpalamy. Jak widzicie, projektor jest już uruchomiony. Pierwszą rzeczą, jaką chciałem Wam pokazać, jest coś, co benq nazywa True Zoom and Focus. Mianowicie, kiedy już raz ustawicie rozmiar obrazu i wyostrzycie obraz, wtedy zmieniając tylko i wyłącznie rozmiar obrazu, cały czas ostrość jest utrzymana. Pokażę Wam, jak to działa. Mamy ustawiony rozmiar i ostrość. Teraz zmienimy tylko i wyłącznie rozmiar ekranu. I pomimo, że przesunęliśmy zoomem, ostrość się nie zmieniła. benq bardzo zaznacza, że dzięki temu, że stosujemy układ D L P, a nie L C D tudzież S X R D, ta ostrość jest bardzo wyraźna, nie mamy problemu ze złożeniem paneli i tak jak widzicie, litery białe na czarnym tle są bardzo wyraźnie oddane, nie wpadają nam żadne odcienie gdzieś z boku. Faktycznie trzeba to przyznać, ostrość punktowa w tym projektorze jest bardzo wysoka. Co możemy o nim powiedzieć? Przede wszystkim ostrość. Niezależnie czy to jest centrum kadru, czy to jest brzeg kadru, jest na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę. I obiektyw, i ten chip dają obraz bardzo, bardzo ostry. Jeżeli chodzi o kolorystykę, jest ona spokojna. Co prawda trawa jest oddana bardzo rzeczywiście, ale kiedy patrzymy na przykład na bardziej intensywne barwy, chociażby, e, kolory tego motocykla, można by powiedzieć, że ten obraz mógłby być bardziej wykontrastowany. Mam wrażenie, że niezależnie czy byśmy skorzystali czy z Sonego, z J V C-a, czy z Epsona w tej półce cenowej, u konkurencji poziom kontrastu będzie jednak wyższy. Ok, drodzy Państwo, odpaliliśmy obraz cztery K. No, ja mam świadomość, że tego nie zobaczycie na nagraniu, ale kiedy oglądamy ten projektor na żywo, wygląda to naprawdę fenomenalnie. Przede wszystkim ostrość jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Druga sprawa, kolorystyka. Jest przyjemna, rzeczywista, wierna, ale mogłoby być troszeczkę więcej kontrastu, czerń mogłaby być bardziej intensywna. Tych elementów tutaj ciutkę brakuje. Podsumowując, widać, że pomysł wykorzystania układu D L P w projektorze cztery K naprawdę ma potencjał. Ostrość jest wysoka, widać, że tą drogą można pójść, rozwinąć to bardziej, uzyskać coraz ciekawszy, coraz bardziej dokładny obraz. Jeżeli chodzi o to urządzenie, jasne, jest jeszcze kilka elementów, które możemy poprawić, ale pamiętajmy, jest to pierwszy projektor tego typu przeznaczony na szeroki rynek, więc jak na pierwsze urządzenie w tej technologii naprawdę jest dobrze. Co innego możemy powiedzieć? Mianowicie w przypadku projektorów cztery K w tym przedziale około trzydziestu tysięcy złotych dochodzi do ciekawej sytuacji, że mamy większy wybór technologii niż w przypadku projektorów za trzy tysiące złotych. Przy trzech tysiącach złotych macie D L P oraz L C D. W przypadku projektorów za trzydzieści tysięcy macie D L P, macie L C D na laserze, macie dalej S X R D, macie D I L E. Naprawdę wybór w przypadku produktu premium stał się wyższy niż w przypadku produktu podstawowego. Dzięki za dzisiaj, cześć!